W komentarzach pytacie, jak poradzić sobie z plamami pigmentacyjnymi albo nierównością w kolorycie skóry, ale żeby kompleksowo odpowiedzieć na to pytanie, konieczne jest rozłożenie tego tematu na czynniki pierwsze i zastanowienie się, jakie są przyczyny ich powstawania. Dlatego w dzisiejszym odcinku skupimy się na tych nierównościach w kolorycie, które są spowodowane poprzez niedoskonałości na skórze. Moim gościem jest Natalia, ekspertka marki Helena Rubinstein.
Cześć, dzień dobry wszystkim.
Natalia, proszę powiedz mi, co możemy zrobić dla naszej skóry, biorąc pod uwagę markę Helena Rubinstein, jeżeli borykamy się w różnym wieku z niedoskonałościami?
Niedoskonałości to tak naprawdę codzienny element naszego życia. Bardzo często w social mediach, na Instagramie widzimy przepiękne, idealne cery, które oczywiście są wynikiem Photoshopa. Ideał nie istnieje, ale możemy do niego dążyć i marka Helena Rubinstein oczywiście jest idealną propozycją, aby nam w tym pomóc. Dzisiaj chciałabym Ci pokazać um, dwa rodzaje produktów, serum na dzień oraz serum na noc, które będą idealną odpowiedzią dla osób z problemami skórnymi, z niedoskonałościami, wynikającymi zazwyczaj z bardzo szybkiego trybu życia, stresu, zanieczyszczeń. To jest to, co tak naprawdę towarzyszy nam codziennie i nie jesteśmy w stanie tego wyeliminować. Dlatego też aktywnymi składnikami jesteśmy w stanie przeciwdziałać tym destrukcyjnym działaniom wszystkiego, co nas otacza na co dzień. W zielonym serum z linii Powercell mamy bardzo aktywny składnik ektoina, która doskonale radzi sobie z niedoskonałościami. Wygładza skórę, wygasza stany zapalne, więc będzie idealną odpowiedzią dla osób, które mają tego typu problemy. Zwróć proszę uwagę na konsystencję tego produktu. Kremowa, lekko żelowa, jedwabista.
Bardzo szybko się wchłania, widzę, jest leciuteńka, więc nie obciąża skóry. I myślę, że tak jak wspomniałaś o tych gojeniu stanów zapalnych oraz właśnie tej szybkiej wchłanialności, to myślę, że to jest super rozwiązanie dla panów.
Mhm. Zdecydowanie tak. Panowie uwielbiają, kiedy pielęgnacja jest skuteczna, ale jednak szybka i nie pozostawia lepkiej warstwy. Tutaj mamy idealną propozycję i odpowiedź na ich potrzeby. Widzę, że sprawdzasz zapach. Co sądzisz na ten temat?
Tak. Bardzo mi się podoba i właśnie to, że on jest taki odświeżający, sprawia, że czuję, że dodaje mi energii i też, że moja skóra po prostu będzie odświeżona po tym produkcie.
Doskonała obserwacja. Jednak marka Helena Rubinstein stawia na to, żeby produkty były skomponowane tak, żeby nie tylko działały skutecznie, to jest oczywiste, ale i również, żeby były przyjemne w użytkowaniu, bo tylko pielęgnacja stosowana regularnie po prostu działa.
Wspomniałaś o serum na dzień, a co w takim razie na noc?
Na noc mamy rewelacyjny produkt, całkowitą nowość, która ze zdwojoną siłą działa, aby przeciwdziałać niedoskonałościom. Absolutnie unowocześniona, bardzo naukowa formuła, która idealnie sprawdzi się do tej nocnej regeneracji.
To chętnie zobaczę jeszcze konsystencję właśnie tego produktu dla porównania.
Mhm. Tutaj mamy konsystencję już bardziej żelową, z fantastycznym kompleksem aminokwasów, które oczyszczają komórkę ze wszystkich rodzajów zanieczyszczeń, dzięki czemu skóra bardzo szybko się regeneruje, e, zyskuje na jakości, poprawia się jej kondycja i tak naprawdę, e, kiedy zastosujemy ten produkt na noc, rano wstajemy i skóra jest gładka, miękka i bardzo widocznie przepięknie rozświetlona.
I tutaj zdecydowanie jest różnica, jeśli chodzi o wchłanialność. Obie konsystencje są bardzo lekkie, natomiast ta nocna zdecydowanie zostawia większy komfort, taki delikatny film na skórze, więc myślę, że jak najbardziej e, będzie sprawiała, że ta skóra będzie bardziej jeszcze zmiękczona.
Mhm.
Wiemy już, jak walczyć z niedoskonałościami, ale pamiętajmy też, że te niedoskonałości często powodują e, zmiany na naszej skórze. I co w takim razie znajdziemy w tym serum, e, co sprawi, że ten koloryt będzie ładnie wyrównany?
E, zarówno w serum na noc, jak i serum na dzień znajdziemy składniki, które pomogą nam w wyrównywaniu tego kolorytu, który oczywiście może być gdzieś zaburzony właśnie poprzez e, zmiany trądzikowe czy niedoskonałości. Mamy tutaj w serum na dzień bisabolol, który zapobiega powstawaniu przebarwieniom, co jest doskonałą propozycją, zwłaszcza kiedy mamy intensywne promieniowanie U V. W serum na noc natomiast mamy delikatnie złuszczający kompleks kwasowy, wliczając w to kwas mlekowy, który delikatnie wyrównuje koloryt skóry, powierzchnię skóry, która też może być w jakiś sposób nierówna właśnie po zmianach trądzikowych i niedoskonałościach.
Powiedz mi proszę, co wyróżnia Helenę Rubinstein na tle innych marek?
E, Oczywiście omówiłyśmy sobie już tu kilka bardzo aktywnych składników, natomiast najlepsze zachowałam na koniec, dlatego że linia Powercell przede wszystkim bazuje na bardzo aktywnych i skoncentrowanych komórkach macierzystych z kopru morskiego, niezwykle mm, regenerujących, niezwykle odżywczych, ale przede wszystkim jest to też składnik, który zapobiega procesowi starzenia, regeneruje skórę, odbudowuje ją i sprawia, że nasza skóra jest tak naprawdę w stanie się sama leczyć, sama uzdrawiać i po prostu niezwykle poprawia się jej jakość, wygląd e, długoterminowo.
Natalia, czyli podsumowując, tak naprawdę najistotniejsze jest to, by dobrze poznać przyczyny powstawania zmian na skórze i jej potrzeby.
Jak najbardziej, a jeżeli nie wiecie, jak to zrobić, zapraszamy do perfumerii Sephora, gdzie z marką Helena Rubinstein przeprowadzimy profesjonalną analizę Waszej skóry za pomocą innowacyjnego urządzenia.
O terminy pytajcie w perfumeriach, a najbliższe znajdziecie w opisie odcinka.
Zapraszamy!